Zacznijmy od Amazona. Amazon to jest firma, która jest absolutnym gigantem i wykorzystuje sztuczną inteligencję w obszarach takich jak personalizacja ofert, dynamiczna zmiana cen, zarządzanie magazynem, rekomendacje dla klientów. Amazon bardzo dobrze wie, że w zależności od tego, jakim jesteś użytkownikiem, to warto zbierać dane i wyświetlać Ci odpowiednie treści, odpowiednie produkty. Dzięki temu jest w stanie zmaksymalizować wyniki ze swoich e, działań, z czasu, który spędzasz, przebywając właśnie na jego platformie. Kolejny wielki, czyli Netflix. Oni analizują to, jak bardzo podobają Ci się poszczególne treści. Potrafią dostosowywać odpowiednie filmy w czasie rzeczywistym, zmieniać okładki, analizować to, co Tobie się podoba i dzięki temu znowu są w stanie zatrzymać się na tej platformie, no bo na tym polega ich zadanie. Masz być tam jak najdłużej i korzystać do woli.